Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W tym odcinku Po prostu Wschód przyjrzymy się temu, jak wielki ukraiński biznes zareagował na rosyjską agresję na Ukrainę. We wstępie dziękuję Państwu za wsparcie dla mojego podcastu i zachęcam do śledzenia moich mediów społecznościowych. Podcastu można słuchać zarówno na platformach streamingowych, na YouTube, jak i na Facebooku. Być może w którymś z tych miejsc warto mnie subskrybować. I jeszcze przypominam, mamy Radio Wschód na Spotify. Przez lata ukraińscy oligarchowie i biznesmeni traktowali Ukrainę jak swego rodzaju kolonię, gdzie można zarobić całkiem niezłe pieniądze, eksploatując miejscową ludność i lokalne bogactwa. Zysków raczej nie inwestowali w modernizację przedsiębiorstw ze względu na niską opłatę pracy. Ekologią się też za bardzo nie przejmowali, ponieważ i tak nie mieszkali w pobliżu swoich hut i kopalni. Pieniądze inwestowali za to w nieruchomości na zachodzie, jachty i edukację dzieci. Aby mieć wpływ na przyjmowane w Ukrainie ustawy, dawali pieniądze na partie polityczne i płacili poszczególnym politykom, żeby reprezentowali ich interesy. Oligarchowie utrzymywali też kanały telewizyjne, co także dawało im ogromny wpływ na lokalne życie polityczne. Dzięki temu mogli liczyć nie tylko na dobre dla siebie rozwiązania prawne, ale też dopłaty z budżetu państwa i czasem państwowe kontrakty. Aby zyskać przychylność Ukraińców, finansowali kluby sportowe i różnego rodzaju przedsięwzięcia pomocowe, a z czasem także imprezy kulturalne. Oczywiście sumy wydawane na taką działalność były nieprzyzwoicie małe w porównaniu z zyskami z wykorzystywania Ukrainy. Stosunek rządzących prezydentów do oligarchatu znacznie się różnił. Leonid Kuczma starał się być sprawiedliwym sędzią między nimi, choć faworyzował tych pochodzących z obwodu dniepropietrowskiego, przede wszystkim męża swojej córki, czyli Wiktora Pinczuka. Wiktor Juszczenko był zbyt słaby, aby odgrywać jakąkolwiek rolę w rozmowach z biznesem, choć na przykład Rinat Achmetow finansował patriotyczne i kozackie przedsięwzięcia kulturalne ówczesnego prezydenta. Wiktor Janukowycz uznawał tylko klan doniecki, ale jednocześnie starał się sam zostać oligarchą bądź też stworzyć nowych, oddanych sobie biznesmenów, na przykład Serhija Kurczenkę, o którym zresztą dziś jeszcze usłyszymy. Petro Poroszenko wydawał się wracać do tradycji Leonida Kuczmy, choć mówił o deoligarchizacji sam nim będąc. Nie zdeoligarchizował nawet siebie, za to Wołodymyr Zełenski zorientował się, że to hasło jest dość nośne i zaczął podejmować próby pozbawienia oligarchów wpływów na władzę. Pod koniec zeszłego roku przyjęto ustawę deoligarchizującą, która miała wejść w życie siódmego maja. Definiowała ona pojęcie oligarchy i w założeniu miała ograniczyć ich wpływ na życie polityczne kraju, między innymi zabraniała finansowania partii. Jej wejścia w życie nikt nie odwołał, za to nie widać, aby była wykonywana. O tym, kto jest oligarchą, a kto nie, miała decydować podporządkowana prezydentowi Rada Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony, która obecnie ma trochę ważniejsze zadania.
Nie można powiedzieć, że wojna wszystko zmieniła, ale na pewno zmieniła dla oligarchów wiele. Jeszcze przed jej wybuchem w połowie lutego widać było masową ewakuację przedstawicieli wielkiego biznesu i polityków różnej rangi, którzy obawiali się rosyjskiej inwazji. Tylko trzynastego lutego z Kijowa wyleciało około dwudziestu czarterów i prywatnych samolotów. Prezydent Wołodymyr Zełenski zaapelował do tych, którzy wyjechali, aby jednak wrócili i duża część posłuchała. Rozpoczęta dwudziestego czwartego lutego agresja pokazała kilka ważnych zmian. Po pierwsze, okazało się, że jednak Ukraina nie jest dla oligarchów do końca tylko kolonią, którą w przypadku wojny mogą opuścić i zainwestować swoje środki gdzie indziej. Za bardzo na nich i na ich pieniądze nikt za granicą nie czeka. Po drugie, życie polityczne niemal zamarło. Ukraińcy się zjednoczyli wokół prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, więc skończyła się zabawa w przyjmowanie lobbowanych przez kupionych polityków ustaw. Zobaczmy zatem, jak zareagowali najbogatsi Ukraińcy na atak Rosji dwudziestego czwartego lutego. Za podstawę wziąłem listę Top sto opublikowaną rok temu przez ukraińskiego Forbesa. Zajmiemy się tylko pierwszą dziesiątką. Pierwsze miejsce zajmował wówczas Rinat Achmetow z majątkiem liczącym siedem miliardów sześćset milionów dolarów. Jest jednym z oligarchów, z którym Wołodymyr Zełenski toczył najbardziej zapiekłe boje. Jeszcze w listopadzie zeszłego roku z ust samego prezydenta padły dość poważne zarzuty dotyczące domniemanego jego udziału w zamachu stanu, jakoby rozmawiali o tym przedstawiciele strony rosyjskiej i ukraińskiej.
Я вважаю, що це є операція
Uważam, że jest to operacja i że Rinat Achmetow jest wciągany w wojnę przeciwko Ukrainie. Sądzę, że on ją rozpoczął. Niestety to jego wielka pomyłka, bo nie można walczyć przeciwko własnemu narodowi, przeciwko wybranemu przez niego prezydenta.
президента, який обраний народом України.
Zarzuty rozeszły się po kościach, a po dwudziestym czwartym lutego już nikt nie pamiętał, że coś tam oligarsze zarzucano, co nie znaczy, że nie zostaną później w odpowiednim momencie przypomniane te zarzuty. Jak to jest na przykład w przypadku Petra Poroszenki, o czym zaraz. Od początku rosyjskiej agresji do początku maja Rinat Achmetow przekazał na pomoc humanitarną i wojskowym ponad dwa miliardy hrywien, czyli około trzystu milionów złotych. Według fundacji Rinata Achmetowa jej działania objęły od lutego dwa i pół miliona osób. Tej wojny można było uniknąć tylko jeśli Putin nie podjąłby decyzji, aby zacząć tę brutalną i niczym nieuzasadnioną wojnę przeciwko suwerennemu krajowi, a także jeśli nie wysłałby swoich wojsk w dwa tysiące czternastym roku na wschód Ukrainy i nie anektował Krymu, mówił oligarcha w wywiadzie dla włoskich mediów w maju. Także we wcześniejszych wypowiedziach nie unikał stwierdzeń typu Rosja to agresor, a Putin zbrodniarz wojenny. To stanowisko biznesmena jest całkowicie odmienne od tego z dwa tysiące czternastego roku, kiedy to nie potępił rodzącego się w Doniecku separatyzmu, a nawet według niektórych analityków początkowo go wspierał, licząc na to, że będzie mógł więcej wytargować u nowych władz w Kijowie. Jednak ruch szybko przejęła Moskwa, która nie miała zamiaru szanować jakichkolwiek interesów Achmetowa. I tej lekcji doniecki biznesmen nie zapomniał.
Patriotyczna wolta może być oczywiście uzasadniona czynnikami moralnymi, ale nie można zapominać, że rosyjska inwazja zagraża dosłownie posiadanym przez niego aktywom. Ogromne, liczące jedenaście kilometrów kwadratowych zakłady Azowstal w Mariupolu, gdzie prawie dziewięćdziesiąt dni bohatersko bronili się Ukraińcy, to jest właśnie własność firmy Metinvest, którą kontroluje Rinat Achmetow. W tym samym mieście ta korporacja jest też właścicielem mariupolskiego kombinatu imienia Ilicza. Przed wojną były one warte co najmniej dziesięć miliardów dolarów, pracowało tam czterdzieści tysięcy osób. Obecnie Forbes ocenia cały majątek Achmetowa na trochę ponad cztery miliardy dolarów. Także Wadym Nowiński, ósmy na liście Forbesa, najbliższy partner biznesowy Rinata Achmetowa, Rosjanin z pochodzenia, który został obywatelem Ukrainy w dwa tysiące dwunastym roku, przekazał pół miliarda hrywien, czyli siedemdziesiąt dwa miliony złotych, na wyposażenie medyczne, ewakuację cywilów i produkty spożywcze dla uchodźców. Jak widać, nie pomaga on ukraińskiej armii, przynajmniej o tym nie mówi. dwudziestego czwartego lutego był w Kijowie, podobnie jak Rinat Achmetow. Biznesmeni nadal pozostają w Ukrainie, Nowiński, jak jego kolega, zdecydowanie krytykuje Putina. Działania Federacji Rosyjskiej przeciwko Ukrainie mogą być ocenione tylko jako akt agresji. Giną cywile, dzieci, zaczyna się katastrofa humanitarna, tego nie można usprawiedliwić, powiedział. Na marginesie, Nowiński jest nazywany prawosławnym oligarchą, ponieważ jest oddanym wiernym cerkwi prawosławnej Patriarchatu Moskiewskiego. Część środków właśnie kierował na pomoc humanitarną za pośrednictwem tego kościoła. Wiktor Pinczuk, drugie miejsce na liście Forbesa wraz z żoną Oleną, co podkreśla jego służba prasowa, na koniec kwietnia przekazał armii i cywilom niemal siedemnaście milionów dolarów pomocy. Chodzi o samochody opancerzone, kamizelki kuloodporne, a także specjalnie wzmocnione karetki, leki oraz środki higieny. Jego huty produkowały jeże przeciwczołgowe, które pojawiły się w ukraińskich miastach, między innymi Kijowie czy Dnieprze. Mer tego ostatniego, Borys Fiłatow, podkreśla, że jest w ciągłym kontakcie z Wiktorem Pinczukiem, który pochodzi z tego miasta. Omawiają zarówno pomoc humanitarną, jak i opracowują wraz z jego przedsiębiorstwami koncepcję obrony miasta. Z kolei pod Kijowem, w okolicach Wyszogrodu, czyli na kierunku, gdzie trwały najbardziej zapiekłe walki, Wiktor Pinczuk udostępnił jeden ze swoich majątków na szpital polowy dla obrony terytorialnej. Tradycyjnie małżeństwo Pinczuków jest też zaangażowane na froncie kulturalnym. Oligarcha od lat wspiera sztukę współczesną, choć sam kiedyś mówił, że woli malarstwo rosyjskie końca dziewiętnastego wieku. Pinczuk Art Center wraz z biurem prezydenta i Ministerstwem Kultury sfinansowało ukraiński pawilon na pięćdziesiątym dziewiątym Biennale Sztuki w Wenecji. Prawdopodobnie obecnie Wiktor Pinczuk przebywa poza Ukrainą. Ihor Kołomojski znajduje się na czwartym miejscu na liście Forbesa z przedwojennym majątkiem sięgającym niemal dwóch miliardów dolarów. W dwa tysiące czternastym roku zrobił wiele dla obrony kierowanego wówczas przez siebie obwodu Dniepropietrowskiego.
przed wspieranymi przez Moskwę separatystami. Można nawet powiedzieć, że uratował obwód. O Władimirze Putinie mówił wówczas, że to, cytuję, schizofrenik małego wzrostu, który chce odbudować Związek Radziecki. Teraz nie afiszuje się ze swoją pomocą. Na pytanie Radia Swoboda odpowiedział, że ujawni tę informację dopiero po wojnie. W przeciwieństwie do pozostałych biznesmenów nie potępił też rosyjskiej agresji. Wspomniany wyżej mer Dniepra, gdzie prawdopodobnie przebywa obecnie Kołomojski, Borys Fiłatow powiedział kanałowi Ukraina, że raczej o zbytniej jego aktywności nie słyszał.
То есть, да, действительно, он в Днепре, а не в Буковеле, где мог бы сидеть.
Tak, on jest w Dnieprze, a nie w swoim kurorcie w Karpatach, Bukowelu, ale my go nie widzimy.
Но он, реально, мы его вообще не видим, мы ездим на территории.
Dochodzą do mnie jakieś informacje, że pomaga jakiejś obronie terytorialnej, kupuje kamizelki kuloodporne, ale ani finansowo, ani instytucjonalnie nie jest zintegrowany w obronę obwodu i unika tego tematu.
До меня доходят слухи, что он помогает каким-то тербатам, какие-то бронежилеты покупает. А он никак, ни деньгами, ни финансово, ни институционально интегрирован. И, похоже, эту тему в том числе избегает.
Bóg jest mu sędzią.
Бог ему судья.
Sam Dniepr ma obecnie, podobnie jak w dwa tysiące czternastym roku, strategiczną pozycję. Do miasta trafiają przesiedleńcy ze wschodu, ludzie wyjeżdżają też z samego Dniepra. Nie wiadomo, z czym związana jest zmiana stanowiska Kołomojskiego. W zeszłym roku Amerykanie wprowadzili przeciwko niemu sankcje w związku z podejrzeniami o korupcję. Jego aktywa zostały zamrożone i faktycznie od tego czasu oligarcha, który mieszkał także w Szwajcarii i Izraelu, nie opuszcza Ukrainy. Nieznane jest przy tym także stanowisko partnera biznesowego Ihora Kołomojskiego, Hennadija Boholubowa. Był on zawsze raczej niepubliczną postacią. Były prezydent Petro Poroszenko jest na siódmym miejscu listy Forbesa. Pokazał się w pierwszych dniach wojny w telewizji C N N jako członek obrony terytorialnej, zaprezentował posiadaną broń i zapewnił, że Ukraina wygra z Władimirem Putinem.
I think that the Putin never catch Ukraine, despite no matter how many soldiers he has, how many missiles he has.
Myślę, że Putin nigdy nie opanuje Ukrainy, niezależnie od tego, ilu ma żołnierzy, ile pocisków i broni jądrowej. My, Ukraińcy, jesteśmy wielkimi ludźmi z wielką europejską przyszłością.
We Ukrainians are free people with a great European future.
Jeśli wśród biznesmenów głównym wrogiem był dla Wołodymyra Zełenskiego Rinat Achmetow, to w polityce chłopcem do bicia był Petro Poroszenko. Wszczęto wobec niego kilkanaście spraw karnych, w tym tych dotyczących zdrady państwa i zakupu węgla od separatystów z Zagłębia Donieckiego. Oczywiście wraz z rozpoczęciem wojny wszystko ucichło, aż nagle zatrzymany rosyjski lobbysta Wiktor Medwedczuk zaczął zeznawać, oskarżając Petra Poroszenkę o niezgodne z prawem sprywatyzowanie ropociągu Samara-Zachód. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy dwudziestego trzeciego maja opublikowała te zeznania, dając do zrozumienia byłemu prezydentowi, że wojna wojną, ale władza o nim pamięta. Europejska Solidarność, czyli partia, której Poroszenko jest przewodniczącym, odpowiedziała, że takie oskarżenia jak te Medwedczuka działają w interesie agresora, czyli Rosji.
Służba prasowa samego Petra Poroszenki poinformowała, że na potrzeby obrony kraju przeznaczył on dziesięć milionów dolarów. Chodzi głównie o wyposażenie wojska i obrony terytorialnej, hełmy, kamizelki kuloodporne, drony, noktowizory, nowoczesne apteczki, paliwo i jedzenie. Pod koniec kwietnia oligarcha kupił osiemnaście pick-upów dla armii. Biznesmen miał też, jak twierdzą jego rzecznicy, kierować stworzeniem batalionów obrony terytorialnej Kijowa i w obwodzie kijowskim. Te oddziały brały między innymi udział w ewakuacji prawie dwudziestu tysięcy osób z Buczy i Irpienia, choć wydaje się, że tu raczej służba prasowa za bardzo poszła w reklamę. Oleksandr Jarosławski, dziewiąte miejsce na liście Forbesa, znany jest zapewne części słuchaczy jako były już właściciel klubu Metalist, który odegrał ważną rolę w przygotowaniach swojego rodzinnego Charkowa do Euro dwa tysiące dwanaście. W tym samym roku stracił ten klub. Został zmuszony do sprzedania go przedsiębiorcy związanemu z ówczesnym prezydentem Wiktorem Janukowyczem Serhijowi Kurczence. Według informacji Ukraińskiej Prawdy biznesmen jest w bardzo dobrych stosunkach z rosyjskim oligarchą Romanem Abramowiczem, a nawet istnieją podejrzenia, że zarządza jego biznesem w Ukrainie, kopalnią rud Sucha Bałka. Jej produkcja przez Białoruś miała być przez lata eksportowana do Rosji. Tuż przed wojną Jarosławski wyjechał do Londynu, oficjalnie ponieważ miał się spotkać z rodziną, nieoficjalnie ponieważ kolumna samochodów, w której jechał, brała udział w śmiertelnym wypadku, zginął mężczyzna. Prokuratura zapewniała, że sprawa zostanie zbadana uczciwie, niezależnie od statusu uczestników, niemniej jednak zaczęła się wojna i o Jarosławskim jakby przycichło. Wiadomo, że przekazał do budżetu Charkowa w ramach pomocy dwadzieścia pięć milionów hrywien, czyli ponad trzy miliony złotych oraz siedemnaście karetek. Miał też sprzedać swój jacht, a pieniądze przeznaczyć na wsparcie dla Charkowa. Przy czym w swoich oświadczeniach nie wskazuje on, kto zaatakował Ukrainę, zapewnia jednak, że zrobi wszystko, aby obronić swoje miasto. Nie wspomina nawet o całym kraju. Oleksandr i Hałyna Herega są właścicielami sieci supermarketów budowlanych Epicentr, to szóste miejsce na liście Forbesa. Niektórzy z Państwa mogli widzieć to logo na filmach pokazujących przesiedleńców z Mariupola, którzy uciekali do Zaporoża. To właśnie na terytorium jednego z nich powstało centrum ich przyjmujące. Małżeństwo przekazało na pomoc wojsku i obronie terytorialnej tylko do końca marca dziesięć milionów dolarów. Zapłacili też awansem podatki w wysokości trzydziestu milionów dolarów. Liczą się także takie gesty jak ten, o którym opowiedział mer Charkowa Ihor Terechow. Zadzwoniła do niego Hałyna Herecha i powiedziała, że pracownicy komunalni mogą przyjść do ich supermarketów i wziąć wszystko, co jest im potrzebne. Terechow nie odmówił. Ciężarówki Epicentru są też wykorzystywane dla organizacji pomocy humanitarnej i dla obrony terytorialnej. Co najmniej dwa centra handlowe należące do małżeństwa Herechów zostały zniszczone w Mariupolu i Czernichowie, a w Charkowie uszkodzone.
Pierwszą dziesiątkę zamyka Jurij Kosiuk, który ma prawie sześćdziesiąt procent akcji holdingu M H P, jednego z największych producentów drobiu w Europie. Do armii i cywilów tylko do połowy kwietnia trafiło sto osiemdziesiąt wagonów takiej produkcji. Wartość to około dwunastu milionów dolarów. Na początku marca przekonywał, że właściwie wszystko, co produkują jego zakłady, trafia na tereny, gdzie trwają aktywne działania wojskowe. W pierwszej dziesiątce na trzecim miejscu jest też Kostiantyn Żewacho, właściciel firmy Ferrexpo, który od dwa tysiące dziewiętnastego roku kieruje swoim biznesem z zagranicy, ponieważ jest oskarżany o malwersacje finansowe na Ukrainie. Niemniej jednak zapewnia, że jego firma, która zajmuje się wydobyciem i obróbką rud żelaza w Połtawie, także wspiera ukraińską armię i cywilów. Inny oligarcha zajmujący się gazowym biznesem, Dmytro Firtasz, który z kolei boi się ekstradycji do Stanów Zjednoczonych, więc od lat nie opuszcza Austrii, też stara się pomagać. Jak widać, ukraińscy oligarchowie oraz biznesmeni wiele stracili na wojnie. Wielu z nich zrozumiało jednak, że jeśli nie będą wspierać Ukrainy, stracą jeszcze więcej. Po ośmiu latach uświadomili też sobie, że w Rosji raczej nie ma dla nich przyszłości, a takie terytoria jak samozwańcze republiki nie są miejscem do robienia prawdziwych interesów. Czasy wewnętrznego kolonializmu chyba powoli mijają. I to już wszystko w tym odcinku Po prostu Wschód. Jeśli spodobał się Państwu, możecie mnie wesprzeć na Zrzutce i Patronite. Następny odcinek już w piątek. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.